Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I dziś przyjrzymy się bohaterowi, który zajął drugie miejsce w naszej poprzedniej ankiecie, czyli Xyzziemu, który jest królem Saurian, czyli rasy jaszczuroludzi, a także bossem elitarnego etapu Darklight Depths. Oczywiście też w grze Kingdom Rush Frontiers, tak jak bohater poprzedniego odcinka Vasil i bohater jeszcze poprzedniego odcinka Umbra. Także na razie mamy taką trójcę z Kingdom Rush Frontiers. No ciekawe, czy kolejny bohater też tak wyjdzie, że trafi się z Frontiersa, czy może jednak inny. Zobaczymy. No i co? Oczywiście standardowo omówimy najpierw wygląd naszego bohatera, potem jego moce, jakimi dysponuje, następnie przejdziemy do historii, a na koniec ciekawostki. No w przypadku naszego bohatera dzisiejszego chyba najdłuższa będzie historia, ale to zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie i lecimy z tematem. No co to można powiedzieć? Jest to po prostu wielki jaszczur. Ale jeśli chodzi o jego charakterystyczne cechy, to to, że ma takie jakby płetwy grzbietowe na grzbiecie, a także na głowie, przypominające właśnie takie płetwy ryby, typu miecznik chociażby, tych takich większych. No jest tak zwanym myrmidonem, także takim w sumie trochę bardziej jaszczurem kojarzącym się z wodą, chociaż to, co ciekawe, Saurianie mieszkali głęboko pod ziemią, więc no właśnie to jest ciekawe. No ale jednak nazywany jest myrmidonem, ma te takie cechy tych ryb, no ale generalnie jest jaszczurką, jest jaszczurem. No może też przypominać trochę dinozaura, no bo jednak to też były gady. No generalnie taki kawał gada z niego. I przejdźmy do mocy. Xyzzy nie ma żadnych jakichś takich specjalnych mocy. Jest to po prostu bardzo, bardzo dobry wojownik. No jest to też góra mięśni. Jest naprawdę potężny, znacząco przewyższa typowego przedstawiciela rasy elfów, ludzi czy krasnoludów swoimi gabarytami. Jest naprawdę potężny i może staranować oddziały wroga. Posiada ostre pazury, ostre zęby, niczym właśnie taka jaszczurka, niczym taki waran. No a dodatkowo, tak jak każdy Saurianin, dysponuje jakąś bronią wzmacnianą przez najnowocześniejsze kosmiczne technologie. I w przypadku Xyzziego są to specjalne dwa młoty, które są naprawdę bardzo potężne i sieją ogromne spustoszenie w szeregach wroga. Także Xyzzy jest takim naprawdę bardzo silnym wojownikiem, no i najbardziej elitarnym, przez co też jest królem swojej rasy. No i przejdźmy do historii.
A jeszcze przepraszam, co do tych młotów właśnie dodam jeszcze, no niby tak powiedziałem to, że właśnie sieją spustoszenie w armii wroga ogromne, ale jednak myślę, że warto to dodać chociażby jako taki aspekt typowo z gry, że one mają atak obszarowy. Że uderzając w ziemię tymi cybernetycznymi młotami zadaje obrażenia właśnie nie tylko najbliższym jednostkom, a jednak troszeczkę też dalszym. No jeśli chodzi o historię, po prostu jest opisywany jako wielki Myrmidon, wielka jaszczurka, król Saurian, który sieje ogromny strach w szeregach swoich wrogów. No i dla tych, co nie oglądali odcinka o samej rasie Saurian, tutaj przytoczę znów tą historię o tym, jak oni zyskali tą technologię i przy okazji jak sam Xyzzy też zyskał ten dodatkowy oręż. Plotki Saurian były słuszne. Boska istota przemierzała ich ziemię. Sauriański król Xyzzy spojrzał na istotę, która stała przed nim. Wiedział, że jest ciężko ranny, ponieważ krew kapała z jego boku, a jego ruchy były wyraźnie bolesne. Było jasne, że potrzebuje pomocy. I to był powód, dla którego zbliżył się do ich wioski. Każdy pomyślałby, że to stworzenie jest łatwą zdobyczą, ale Xyzzy słyszał, że nawet w stanie osłabienia może zniszczyć każdego wroga podmuchem światła w ciągu zaledwie kilku sekund. Kiedy podmuch wybuchł z błyszczącego urządzenia, które stwór trzymał w dłoni, Xyzzy wiedział, że to nie magia. Saurianin nigdy wcześniej nie widział broni takiego rodzaju. Jednak od razu pomyślał, że gdyby jego lud posiadał taką moc, stałby się siłą, z którą trzeba się liczyć. Xyzzy powoli podszedł do istoty i zasygnalizował jeden z namiotów, w którym zaoferował jej bandaże i zioła lecznicze. Tym gestem powstała więź, która na zawsze zmieniła styl życia jaszczurów. Istota zdecydowała się zostać w ramach wdzięczności i nauczyła Saurian, jak tworzyć oraz obsługiwać swoją ojczystą technologię. No i jak widzimy, Xyzzy jest tym, który dzięki swojej decyzji dał nową, świetlaną przyszłość swojej rasie i znacząco ją wzmocnił. No gdyby nie zostali pokonani wtedy, myślę, że doszliby do takiej perfekcji w obsługiwaniu i w wytwarzaniu tej broni, że wyszliby wtedy na powierzchnię i przeprowadziliby inwazję na właśnie rasy powierzchni i mogłaby ona się im udać. Ponieważ naprawdę bronie, które posiadali, technologicznie przewyższały no o wiele, wiele lat to, czym dysponowały inne rasy. No, ludzie chociażby tacy walczyli mieczami, łukami, gdzie Saurianie już mieli różnego rodzaju blastery i tak dalej. Także naprawdę, gdyby dostali jeszcze trochę czasu, myślę, że Mogliby tutaj podbić ten świat zewnętrzny, ten świat powierzchni. Tak się jednak nie stało, zostali powstrzymani, ich potęga została załamana. No ale jednak Xyzzy pokazał też w tej historii, że jest istotą opanowaną, nie jest istotą porywczą, ponieważ nie zaatakował istoty, wiedział, z czym ma do czynienia. Także jednak mimo iż rasa Saurian wydaje się prymitywna, jest to rasa inteligentnych dość stworzeń. No i przejdźmy do ciekawostek, których też mamy kilka. Xyzzy jest najszybszym bossem w grze Kingdom Rush. Najszybciej się właśnie przemieszcza. Jeśli gramy na urządzeniu, które obsługuje wstrząs ekranu, to podczas ataku obszarowego Xyzziego wstrząsa on ekranem. Dodatkowo Xyzzy jest też bohaterem, przepraszam, bossem, który posiada dość spory pancerz. Pod tym właśnie względem, pod względem uzbrojenia, przewyższa go tylko Lord Blackburn, a sam jest na równi z hieną. Sam atak tego bossa jest też tak potężny, że potrafi sięgnąć ponad 1/3 mapy, także naprawdę bardzo potężnie. I atak ten dodatkowo, mimo że jest uderzeniem młotem w ziemię i powoduje taką falę, jest w stanie zranić Ashbite'a i Bonharta, mimo iż obaj są bohaterami latającymi. Xyzzy jest też jedynym bossem, który pojawia się w ostatniej fali etapów Kingdom Rush Frontiers, ponieważ wszyscy pozostali bossowie pojawiają się po ostatniej fali. I jeśli boss ten zostanie zabity wystarczająco szybko, zanim jakikolwiek inny wróg zacznie się pojawiać w jego fali, armia Saurian nie zginie razem z nim i trzeba z nią normalnie walczyć, aby zakończyć poziom. Muzyka towarzysząca walce Xyzziego, tej walce właśnie taki motyw przewodni walki z tym bossem, również zakończy się po jego śmierci, pozostawiając resztę bitwy w całkowitej ciszy. Także tu już takie ciekawostki bardziej techniczne i dotyczące samej gry. No i co, jeśli chodzi o tego bohatera, to by było na tyle. W sumie wyszło, no, mniej więcej tyle co o Wasilim, tylko w odcinku o Wasil mieliśmy jeszcze omówienie ankiety i pomysłów na nowe rzeczy na kanale. Tu ankiety nie będę omawiać, ponieważ zrobiłem to już w odcinku o naszym wampirzym księciu, wampirzym lordzie.
I nic więcej też już nie będę omawiać. Także dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie, za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I co? I zachęcam do zostawienia komentarzy oczywiście pod tym filmem, gdzie możecie dawać propozycje na jakieś nowe filmy z Kingdoma, czy po prostu dawać propozycje kolejnych bohaterów do odcinka, czy raz. Ja chętnie poczytam, zapoznam się z tymi komentarzami. A tymczasem będę się z Wami żegnał, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!